Jak myślicie, co wejdzie, jaki wejdzie?
jeden dziewięć dziewięć sześć.
sześć pięć dwa jeden.
No, próbuj, tak. jeden dziewięć dziewięć sześć albo nie wiem.
Ej, L R, twój lód zaraz zniknie.
No ja już jestem tutaj przecież.
To zbieraj.
jeden dziewięć dziewięć sześć nie.
Shadow, pomóż mi z sandbagiem.
Kolejny mi wypadł, lol. Jego nie, nie od tej strony, od tej się go bije, patrz. Tu. Zaraz zniknie.
Ma ktoś broń białą?
Trzymaj.
Ja mam cricket bata.
Nie do mnie, ja nie chcę.
Ty nie chcesz?
Dobra, jolo, olać go.
Ja nie.
No, myślałem, że ty.
O, spróbuję takie najbardziej podstawowe, jeden, dwa, trzy, cztery. A tutaj taki unlock.
Jest tak jeden, dwa, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć, sześć.
Widzę, typ leci z respa. Od rzeki.
Gdzie? A, że.
Od rzeki.
Czekajcie, mi się przykitrać, ustawię sobie ten.
Dokładnie, gdzie?
Ej, kurde, gdzieś po lewej od ciebie.
Ej.
Tak trochę. Nie wiem, nie widzę go, wiesz.
Jolo?
Jak to siedem e, amunicji w Stanagu?
Ze dwu na chwilę.
Ja.
Mhm.
Możesz mi rzucić,
Oczywiście.
Bo mam dwie,
weź mi rzuć. Ej.
O, drugi, drugi biegnie.
<laughs> mam dwie trzydziestki.
Daj Korkiemu.
<clears throat> Drugi biegnie, tak, widzisz ich?
Kto ma tą amunicję w stanu?
Ale gdzie oni są?
No na respie od tego.
Na respie.
To możemy lecieć na hotel.
Takie.
Może będą biegać, nie? Jak będą
No my jesteśmy
To co, na
Lećmy na hotel,
biegać, to mają pograne.
hotel?
Korki, chodź na hotel.
Już.
Właśnie, ja też muszę na hotel, bo le po leki muszę się zgłosić.
No, ja mam.
To co, na hotel uderzamy wszyscy?
Tak.
Tak. To będziemy kampić.
A, widzę, widzę, biegnie typek, no, jest.
Gdzie widzisz?
Jest, tam jest. Jak jest to takie dwie brza, dwie brzuski.
E, kto do kogo strzelał?
A, no to trzeci leci.
Trzech jest, dobra. Będą lecieć na policję prawdopodobnie.
To może to ci. To poginęli wszyscy.
Ci sami pewnie.
Choć bardziej na lewo.
Mm, idę, idę.
Serio, kurwa?
O, idzie. On ma chyba snajperkę.
Zabiło mnie tu coś przecież.
V S S K, uważaj.
V S S, V S S.
Kurwa.
Czterech typów biegnie od tego, od spawna V S S K jeden.
Chodźcie V S S-a.
Jak to cię zabiło, Eller?
Od spawna, którego spawna?
A wy w ogóle zauważyliście, że mnie zabili?
Nie.
Nie. Kto cię zabił niby?
No to super. Dzięki za osłonę.
Kto cię zabił?
Jeszcze jeden leci. Od budowy.
Stanąłem w czterech typa i mówię ze dwu na chwilę.
Ej, chłopaki, pięć typów.
Chodź. No, chodźcie szybko.
V S S K.
Na dachu jesteście, tak?
Eller, kto cię zabił niby?
Uważajcie.
Yy, Darkotas.
Na dachu czy czwarte piętro?
Nie, to my jesteśmy.
Dostał?
Lol.
Lewy pokój willi stoi typ.
Oni są przed jeszcze tym hotelem. Jeden z V S S-ką biega.
Super po prostu.